Wymień trzy przyczyny bycia słabym.
Nie chodzisz na siłownię, źle się odżywiasz, nie pijesz wody.
Klasa.
Ładnie.
Klasa.
Wzorowo. Wymień trzech bogów greckich.
Greckich?
Tak.
Poczekaj. Mars, Ares, o kurwa, Neptun, Pluton. Bo greccy są jak planety, nie? A rzymscy są...
To byli rzymscy.
Czy pojebałem rzymskich?
Ja tego nie wiedziałem.
W końcu, ty.
Zjebałem, no. Bo wymieniłem grecki.
Z mitologii greckiej, tak?
Tak. Bo Greccy to by byli Hefajstos,
Końcu coś.
Ateny, Zeusy.
Ares i tak dalej. A Mars, Pluton, Neptun to są rzymscy.
Wymień trzy rzeczy, przez które krzyczysz.
Zimna podłoga, zimna woda, szpilki na ziemi.
Jakieś nawiązanie do Robura?
Szpilki, jebane szpilki.
No tak.
Szpilki czy... Ja usłyszałem szminki.
No to dobra, no to nieuczesana niech będzie.
Wymień trzy imiona, które nie są dłuższe niż trzy znaki.
Trzy nie są dłuższe niż Ola, Ala, Ula.
Ale klacza zajebała.
Zjebane, dobrze.
W ostatniej sekundzie.
Tak. To się nazywa moment obrotowy.
Ala, ola.
Szok.
No.
Wymień trzech prograczy Counter-Strike.
Snax, Pasza Biceps, Tazy.
Zgadza się.